No i dobra. Mobizen Live działa znów. A to jest próba takiej gry, która się nazywa Zombie Age 3. First Blood. Train. Speed up. O, mam nawet jakiś dolares. Equip. Jeszcze. A czemu nie mogę? Equip, equip. Dobra. Move, beat, fire. Get ready. I'm ready, I'm ready for the floor. Dobra. <laughs> Ale petarda. Gin, zombiaku. No chyba straciłem coś w mordę. <laughs> Ale graficznie w ogóle jest mega. W ogóle fajnie chodzi, sterowanie też okej. Mam 13 z 15 zombiaków zabite. Mission complete. No dobra. Wygląda jak petarda. Watch video. 3 razy coiny. Chyba w filmiku to pewnie bym włączył to wideo, ale że nagrywam, to nie będę was męczył. Nie będę was z tym męczył. Kurde, żeby nie było. Ale lipa, miałem na maksa głośność, pewnie nie było mnie w ogóle słychać. No ale dobra. Okej, 5 dolaresków. Equip. Okej. Na razie robię wszystko auto, w ogóle się nie zastanawiam. Zresztą nie daje innej możliwości. Mission 2 easy. Mission 1 easy. Free. Dobra, tutaj po prostu trzeba oglądać pewnie filmiki. Aha, albo grać, to w ogóle mnie to nie interesuje. Dobra. Achievements. Dobra. Casino. Dobra, mam jednego spina, to Spróbujmy. 1000 końców. Coś czuję, że na podpuchę. No ale dobra. Tu mamy 5, Mrekwi 3, tu mamy jakiś... Aha, short video, żeby dostać 5 dolaresków. Walić te dolareski. Mission 2 easy. Equip. Tak, musimy... Gdzie mam guns? Tu mam guns. Equipped. Tu mam bikes. Wow. Okej.
Mam wielkie lagi przez kogoś.
No nie mów, że przeze mnie.
To przez ciebie.
Nie sądzę. Dobra. Słucham?
A przez kogo ja nie
Nie wiem, może po prostu lagi w grze. Nie? Dobra, tutaj mam jeszcze pistolecik generalnie, ale wolę tym młotkiem walić. Póki jeszcze sobie daję radę.
Cały czas nagrywam.
Może być, że przeze mnie, no ale co ja ci poradzę? No nagrywam filmik, zaraz skończę. Chciałem spróbować, co to za giera, no i próbuję. To te zombiaki się nie skończą? To ja idę. Ona nas zabija! Ultra kill miałem, 4 kille pod rząd. Spoko, tutaj jakiś upgrade jest. Okej. Progress. Tutaj mamy goalsy. No spoko. Mission 5 normal, Mission 1 easy. Dobra, to walimy. Tak, tu mamy oczywiście jakąś reklamę, to walić ją. Tu mamy equip. Spoko, no intuicyjna giera, generalnie bardzo fajna. Podoba mi się na początku, przynajmniej teraz. Nie jest jakaś super łatwa, ale trudna też jakoś nie jest super też łatwa. <laughs> No i co? Mission 1 easy. Spróbujemy to easy zrobić.
Aha, mogę mieć taki temat. Co tu mi jeszcze... Aha, dobra, czyli chce wymusić na mnie login z Facebooka. Ale no, no, no. <laughs> Wybrałem gościa, co jest podobny do prezydenta Stanów Zjednoczonych. Donalda T. Zwanego Trumpem. Jak zapach z ust po alkoholu. <laughs> Jak zapach. Dawaj, dawaj, ale zombiak, dawaj go, dawaj go, dawaj go. <laughs> Ja naprawdę petarda. Widziałeś do mi?
Co?
Tą grę, którą testuję?
No.
Mam 15 combo, 16 combo, 18 combo, 20, Donald, dawaj tam. O kurde. One się nie A, to jest na czas, dobra. To lecimy dalej. W takim razie. O, skończyła mu się broń. Ale już się nie da dalej iść. Co jest grane? Co my tu musimy zrobić? Ej, co my tu musimy zrobić, panie Donaldzie? Dobra. A tu jest helikopter. Ale petardy. Normalnie co ja robiłem? Nie, ja nie widziałem tego helikoptera. Fajne, fajne. Powiem szczerze, że fajne. Nadal nie jest trudno. Choć to był chyba jeszcze easy. Oczywiście mikropłatności. Nawet płatność za 464 zł. <gasps> Masakra. Nie chciałbym, żeby moja córka na przykład zobaczyła taką płatność i mi truła 4 litery. Ja chcę to! 464 zł tylko, tato! <laughs> O! Nie wziąłem sobie pomagiera, ale te... Jeszcze tu jest ograniczona ilość... Aha, taki temat. No dobra. Nie rozumiem, o co chodzi. Aha, dobra. To się Naprawia chyba w tej chwili. I mam wytrzymać jeszcze tylko 6 sekund, okej. Też. Easy, mate. Spoko. Da, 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 da. Climb! Okej, coś tam już zaczynam kumać. Powiem wam szczerze, że jest... Gierka jest ciekawa. Aha, czyli mogę go kupić na stałe. Ale muszę za niego zapłacić 4,5 zeta. Co, gdzie jest? A nie wiem, wiesz? 50 dolaresków dostałem, masakra. No dobra, panowie i panie, no nie będę nie przedłużając. Gra jest naprawdę spoko, polecam, zainstalujcie sobie, sprawdźcie. Jak słyszycie, muszę już lecieć, zobaczyć, co tam jest grane i pomóc.
Tato, popatrz! To obudziłam się.
<laughs> Ja nie spałem. Dobra, hejo, trzymajcie się.